Czy masz już swój eliksir mocy? Może odpowiedź jest dla Ciebie jasna, a może zastanawiasz się, co to właściwie jest ten eliksir mocy. Jak sama nazwa wskazuje, to substancja, która wzmacnia, pozytywnie stymulując cały Twój organizm, w tym immunologię, mózg, gospodarkę hormonalną czy stan emocjonalny. Krótko mówiąc, wspiera Cię w dostrojeniu do pełni Twojej mocy, która pozwala Ci na lekkie i przyjemne życie. Jeśli nadal to brzmi tajemniczo, użyję innych słów. Wyobraź sobie Twoją spersonalizowaną, dopasowaną do Twojego obecnego stanu kompozycję naturalnych aromatów roślinnych, stworzoną z intencją specjalnie dla Ciebie, przez Ciebie. Dobór zapachów odbywa się w pełnej uważności zmysłowo-umysłowej. W tym procesie to Ty jesteś artystą z jedyną właściwą recepturą. Jesteś mocą kreacji, która tworzy swój autorski, pachnący eliksir mocy. Ponadto Twoja niepowtarzalna mikstura może posłużyć Ci jako botaniczne perfumy naturalne i regenerujące serum do ciała w jednym. Nie dość, że eliksir mocy wyjątkowo pachnie i jest to zapach szyty na miarę dla Ciebie, to jeszcze działa prozdrowotnie na każdy układ w Twoim ciele, a co najważniejsze, zamienia Twój układ nerwowy w układ zrelaksowany. Czego chcieć więcej? Jeśli przychodzą Ci teraz do głowy myśli, jak mam stworzyć coś tak precyzyjnego, tak doskonałego, skoro nigdy nie miałam, nie miałem do czynienia z perfumiarstwem, a olejków używam raczej intuicyjnie, nie mam wystarczającej wiedzy na ich temat, zresztą mam raczej słaby węch i zapachy nie są moją mocną stroną. Jeśli tak myślisz, to mam dla Ciebie ciekawą wiadomość. Im mniej masz doświadczenia z tworzeniem kompozycji zapachowych, tym lepiej taki eliksir Ci wyjdzie. Działa to trochę jak przysłowiowe szczęście początkującego, a wszystko za sprawą wrodzonej intuicji nosa, którą ma każdy z nas. Szczególnie kiedy pierwszy raz wącha poszczególnych esencji roślin i nie ma z nimi jeszcze konkretnych skojarzeń. Jeśli chcesz poznać swój portret zapachowy, tajniki aromaterapii i perfumiarstwa, zaszyć się z szesnastoma niezwykłymi esencjami roślin, które wibrują wyżej niż niejedna świątynia, śmiem twierdzić, zapraszam Cię do skorzystania z mojego nowego kursu online Eliksir Mocy, który łączy nie tylko wiedzę z zakresu aromaterapii i perfumiarstwa, ale również pomaga Ci czytać Twoje wnętrze. A wisienką na tym pachnącym torcie jest medytacja Mam Moc, która wprowadzi Cię w stan błogiej lekkości i głębokiego połączenia ze sobą, poruszając wszystkie struny, które są Ci potrzebne do odnalezienia drogi Twoich marzeń. A stan ten zakotwiczysz stworzonym przez siebie eliksirem mocy.
De facto aromaterapia i medytacja prowadzona z konkretnymi afirmacjami to połączenie idealne, znane od najdawniejszych czasów. Ta niezwykle przyjemna i skuteczna metoda regeneracji całego organizmu i osiągnięcia głębokiego relaksu przyczynia się bezpośrednio do zwiększonej odporności i energii życiowej, a co za tym idzie bardziej owocnych manifestacji w Twoim życiu. Samo skorzystanie z pierwszego w Polsce nagrania z prowadzoną aroma medytacją pozwoli Ci uwolnić się od napięcia i stresu dzięki uważnemu kontaktowi z wybranym zapachem i wizualizacji Twojej mocy oraz prawdziwej esencji Ciebie pochodzącej z zapisów w Twojej podświadomości, która od urodzenia odpowiedzialna jest za dziewięćdziesiąt pięć procent Twoich wyborów i doświadczeń. Aroma medytacje, które powstają w przestrzeni czystego serca, tworzę z intencją dla Ciebie i dla siebie, intencją miłości, wolności i pokoju na świecie. Mogą być one częścią Twojego codziennego rytuału mocy. Polecam Ci włączyć w taki rytuał ulubione olejki eteryczne oraz nawyk picia czystej wody. Wszystkie te elementy mogą być niezastąpionym wsparciem dla Twojego rozluźnienia, oczyszczenia, uziemienia i zapisania nowych informacji w Twoim polu energetycznym. Często powtarzam, że jesteśmy niczym płatki śniegu, niby podobni, a jednak wyjątkowi. Nie ma drugiej takiej osoby jak Ty. Co więcej, każdy z nas posiada swoją niepowtarzalną aurę zapachową i wabik seksualny. Dlatego właśnie praca z zapachem, podczas której tworzysz swoją unikatową kompozycję zapachów roślinnych, dobraną specjalnie dla Ciebie, jest bardzo uświadamiającym i rozwojowym procesem. Daj sobie przestrzeń na odkrycie rezonujących z Tobą roślinnych nut zapachowych, czystych esencji botanicznych, tych prawdziwych, organicznych, pełnowartościowych substancji, które podwyższają wibracje życiowe, harmonizując wszystko, co trzeba. To właśnie prawdziwe olejki eteryczne, tętniące życiem w maleńkich szklanych buteleczkach, mają prastarą moc równoważenia energii mentalnej, emocjonalnej i fizycznej. Korzystają z nich od wieków zarówno ludzie, jak i zwierzęta. W końcu bez roślin świat wydawałby się całkiem martwy. Katarzyna Medycejska ukochała sobie cytrusy i neroli. Przypominały jej o włoskim domu, kiedy mieszkała w Paryżu. Maria Antonina uwielbiała kąpać się w zapachach słodkich, pudrowych i afrodyzjakalnych. Elżbieta Łokietkówna była fanką rozmarynu, który zapewniał jej świeżość umysłu i młody wygląd przez długie lata.
Ja uwielbiam zapachy słodko-kwaśne, na przykład róża z rozmarynem i cytryną, czasem z rozgrzewającą nutą cynamonu czy goździka. Nie przejdę obojętnie obok mojej wariacji wody kolońskiej, dlatego fiolka tych orzeźwiających perfum stoi w moim przedpokoju na wyciągnięcie ręki przed każdym wyjściem i po każdym powrocie do domu. Każdy zapach opowiada historię jego twórcy. Wspomnienia, fantazje, pragnienia. W każdym ulotnym zakątku zapachu zaszyta jest ukryta prawda o życiu i jego krętych ścieżkach. Wystarczy, że zamkniesz oczy, weźmiesz głęboki, świadomy, czuły wdech z konkretnym aromatem i w ułamki sekund przenosisz się do równoległej rzeczywistości, gdzie czas nie ma znaczenia. Poza tym, jak często spotykasz się ze sobą w uważności? Pytam o to, bo kiedy wybierasz się na jakiekolwiek warsztaty, obozy, prelekcje i inne spotkania z ludźmi czy z medycyną, może być nawet w formie online, tak naprawdę spotykasz się ze sobą. Oczywiście w spotkaniu mogą brać udział inni ludzie, zwierzęta, rośliny, grzyby, żywioły i cała masa ziemskich pośredników, ale w istocie i tak w każdej chwili to ty jesteś w nieustającym kontakcie ze swoimi myślami, założeniami, wzorcami i emocjami. To ty możesz poczuć, co się dzieje w twoim ciele, gdy wąchasz olejek lawendowy czy pomarańczowy. To ty interpretujesz świat, który obserwujesz i z którym wchodzisz w interakcję. Finalnie to ty decydujesz, co chcesz myśleć i robić w związku z doświadczaniem świata zewnętrznego. Może brzmi to filozoficznie i duchowo, ale summa summarum życie każdego z nas obraca się wokół pytań: kim jestem? Jaki jest cel mojego życia? Czy jestem szczęśliwa, szczęśliwy? I oczywiście to, że znajdziesz odpowiedź na takie pytania, nie oznacza, że już nigdy go sobie nie zadasz, czy nie zmienisz zdania, nie zboczysz z uprzednio wybranej ścieżki, dostrajając się do innej wersji siebie. Tym bardziej warto poznać naturalne i wzmacniające sposoby wykorzystania wachlarza możliwości Twojego ciała i umysłu, żeby dowiedzieć się, co w danym momencie jest Ci najbardziej potrzebne. Twoje ciało to też taki ziemski pośrednik, najbliższy Tobie, informujący Cię o rezultacie Twoich dotychczasowych decyzji i o tym, jak Ci jest w środowisku, w którym się obecnie znajdujesz.
A nic nie wpływa na nasz organizm tak jak zapachy czystych olejków eterycznych. To nie jest marketingowa gadka, to badania naukowe, które od wielu lat pokazują, że jeszcze bardzo mało wiemy o zachowaniach mózgu, ale to, co ustaliliśmy z pewnością, to natychmiastowa reakcja mózgu i ciała na wzory chemiczne zaklęte w eterycznych esencjach roślin. Olejki eteryczne w mgnieniu oka przedostają się do mózgu i krwiobiegu, penetrując wszystkie zakamarki naszego ciała. Wpływają na umiejętność koncentracji, poziom energii, witalność, odporność i stan emocjonalny, pomagając również wychodzić z uzależnień. Wiem to nie tylko dlatego, że od lat studiuję aromaterapię i mindfulness na międzynarodowych uczelniach, ale przede wszystkim obserwuję, co dzieje się ze mną i z moimi kursantami, rodziną i przyjaciółmi, kiedy zaczynamy uważnie obcować z czystymi olejkami eterycznymi. To naprawdę niezawodne i ponadczasowe, acz nadal tajemnicze wsparcie od Matki Natury. A kiedy dodamy do tego wewnętrzną intuicję, do której prowadzą bramy naszych zmysłów, tworząc niepowtarzalną kompozycję zapachową, która wibruje tylko dla nas, jesteśmy w miejscu, w którym może wydarzyć się już tylko magia. Zatem co przygotowałam dla Ciebie w ramach kursu online Eliksir Mocy? Ogrom informacji o zmyśle węchu i jak go trenować, nawet jeśli Twój węch nie domaga, a także jakie dolegliwości węchu wyróżniamy, z czego się biorą i co powodują. Praktyczne ćwiczenia na uważność węchową. W jaki sposób możesz już teraz rozwinąć swoją percepcję zapachów, siedząc w domu, nie mając nawet olejków eterycznych. Wprowadzenie do wiedzy o leczniczych esencjach roślin aromatycznych, w tym olejki eteryczne, hydrolaty i oleje tłoczone na zimno. Wiedza teoretyczna i praktyczna na temat aromaterapii, ale również tworzenia kompozycji zapachowych dopasowanych do Twojego obecnego stanu umysłu, ducha i ciała według standardów perfumiarstwa na świecie. Przy czym w części teoretycznej nie zabraknie obszernej lekcji o dziejach zapachów na przestrzeni wieków. W kursie Eliksir Mocy nie zabraknie oczywiście dokładnej instrukcji krok po kroku, jak stworzyć własne zdrowe perfumy Eliksir Mocy na bazie aż szesnastu prawdziwych olejków eterycznych BioOilo, a także czystego certyfikowanego oleju jojoba. Oczywiście nie musisz wykorzystać wszystkich szesnastu olejków do stworzenia swojej kompozycji, ale dzięki szerokiej gamie zapachów masz z czego wybierać i możesz stworzyć aż trzy eliksiry, tak naprawdę o wiele więcej. Przy okazji dowiesz się, jak stworzyć eliksir mocy z intencją dla kogoś. W ramach kursu otrzymasz oczywiście zestaw trzech fiolek typu rolon ze specjalnego ciemnego szkła do przechowywania czystych olejków, a także nalepki na buteleczki.
W ramach kursu otrzymasz też ściągę zapacholika, czyli mini e-book, pięćdziesiąt sześć plansz z najważniejszymi informacjami z kursu. A na koniec, tak jak wspomniałam, wisienka na torcie, czyli aroma medytacja Mam Moc z Twoim eliksirem, którą możesz praktykować codziennie, dostrajając się do wymarzonej wersji swojej rzeczywistości. Na koniec przytoczę kilka opinii moich kursantów, którzy wzięli udział w warsztatach tworzenia eliksiru mocy z medytacją, choć w nowym kursie wiedzy jest o wiele więcej niż na warsztatach na żywo, których obecnie nie prowadzę z uwagi na ogrom zleceń warsztatów firmowych i moje podróże, zresztą zamanifestowane również dzięki wsparciu moich eliksirów. Oto opinie. Uwielbiam swój eliksir mocy. Codziennie go wącham, a co jakiś czas stosuję na skórę. Czuję się bardzo dobrze. Dawno się tak nie czułam. Kolejna opinia. Mój eliksir mocy jest uzależniający. Nie rozstaję się z nim na krok. Kolejna opinia. To, co dostałam, przerosło moje najśmielsze oczekiwania. Medytacji prowadzonej przez Julię nie zapomnę do końca życia. Nie skłamię, jeśli napiszę, że dzięki Julii zmieniłam się ja i moje postrzeganie tego świata. Kolejna opinia. Wspaniałe, relaksujące i jednocześnie edukujące doświadczenie. Zachęcam wszystkich, którzy czytają ten komentarz, do wejścia w świat zapachów i uważności zmysłowej. Pomaga to świadomie zadbać o swój well-being i mindfulness w pracy i po pracy. Kolejna opinia. Dziękuję serdecznie za cudowny, pachnący czas. Mój własny zapach z każdym dniem zachwyca mnie coraz bardziej. Dziękuję. Drogi słuchaczu, jeśli masz odwagę, by poznać siebie lepiej i dostroić się do życia, na które zasługujesz i które czeka na ciebie, wskakuj na pokład. Kliknij link z opisu i widzimy się na kursie Eliksir Mocy. Pozdrawiam pachnąco. Julia Mafalda Viviani.